Cześć, witajcie w kolejnych Szpanach i Dzbanach. W tym odcinku kolejne doniesienia z Ukrainy, tym razem pozytywne, czy o przeprosinach Marka Zuckerberga. Także zapraszam serdecznie na materiał. A zaczniemy sobie właśnie od rewelacji z Ukrainy, bowiem właśnie ukraińska armia miała zniszczyć rosyjski okręt wojenny, co jest naprawdę dużym osiągnięciem. Ukraińskie służby wywiadowcze poinformowały o zatopieniu rosyjskiego okrętu wojennego stacjonującego w porcie na Krymie. Do sieci trafiło także nagranie z przeprowadzonej operacji, która mocno zaboli rosyjskie siły zbrojne. Mowa tu bowiem o konstrukcji wartej co najmniej 60 milionów dolarów. Jak czytamy, jednostka stacjonowała w porcie na Krymie, a przedstawione nagranie wskazuje, że wykorzystano tu morskiego drona kamikadze. Zaraz po zatopieniu Rosjanie mieli też rozpocząć operację ratowniczą, ale jak podają Ukraińcy, nie przyniosła ona efektów. Kolejną ciekawostką jest sytuacja, która miała miejsce w Senacie USA. Tam bowiem trwa wprowadzenie nowego prawa dotyczącego ochrony nieletnich w sieci. No i w przesłuchaniu wziął udział Mark Zuckerberg, który w niespodziewanym obrocie spraw odwrócił się do rodziców dzieci i ich przeprosił. W Senacie USA trwają przesłuchania będące częścią procesu legislacyjnego dotyczącego zwiększenia bezpieczeństwa w sieci. W jego ramach przesłuchiwani są szefowie największych platform social media obecnych w Stanach, m.in. TikToka, Snapchata, X czy Twittera, a w szczególności tych należących do Meta, jak Facebook czy Instagram. W pewnym momencie na sali zrobiło się dość intensywnie. Josh Hawley z Partii Republikanów zapytał dość agresywnie Marka Zuckerberga, czy przeprosił już rodziny ofiar za to, co jego firma zrobiła im dzieciom. Miliarder odwrócił się w ich stronę, wstał i wygłosił przeprosiny. To chyba pierwsza tego typu sytuacja, jaką widzieliśmy w historii firm Meta właśnie. Cyberpunk 2077 dostał nową aktualizację. Mimo że samo to, że dostał aktualizację, nie jest jakąś, nie wiem, wielką wiadomością, wielką rewelacją, no to już to, że ta gra miała przestać być rozwijana, a dalej jest, jest z kolei już całkiem sporym zaskoczeniem. Patch do gry nie jest niczym oszałamiającym, ale przypadek Cyberpunka 2077 jest szczególnie ciekawy. Gra miała przestać być rozwijana po łatce 2.0, tymczasem dalej otrzymuje nowe aktualizacje, w tym nowe funkcje. Gra otrzymała właśnie funkcje związane z wydajnością procesorów hybrydowych, a także możliwość przemalowania aut marki Rayfield. Jest też kilkadziesiąt kolejnych mniejszych poprawek. A teraz pora na dzbany i takim dzbanem, czyli mniej przyjemną sytuacją w tym tygodniu jest to, że Nokia, czyli kultowa marka smartfonów, może znowu upaść albo po prostu zostać zamieciona pod dywan, bowiem jej właściciel chce wprowadzić po prostu swoją nową autorską markę.
Jakiś czas temu w sieci pojawiły się doniesienia, że firma HMD Global planuje wprowadzić na rynek sprzęty z własnym logo. Teraz spekulacje te zostały oficjalnie potwierdzone. Oznaczać to może jednak także koniec nowych linii urządzeń z logo Nokia. Ta kultowa marka wróciła ostatecznie do życia po jej przejęciu przez Microsoft, jednak po kilku latach niska jakość i funkcjonalność nowych sprzętów powstających pod skrzydłami HMD Global właśnie sprawiły, że ranga marki Nokia ponownie zaczęła pikować ostro w dół. Nie powinno zatem dziwić nikogo, że HMD Global nie chce już być może dalej ciągnąć tej farsy, licząc na potencjalne nowe otwarcie po wprowadzeniu sprzętów z własnym logotypem. Finowie zapowiedzieli powstanie smartfonów, telefonów, tabletów, słuchawek, a z czasem, jeśli nowa strategia wypali, zapewne sięgną też po inne sprzęty z cyklu Internet of Things. I dzbanem jest też sytuacja, która ma miejsce na TikToku, bowiem TikTok jest platformą oczywiście związaną z filmikami krótkimi, no ale też głównie z muzyką. No jak się okazuje, jedna z największych wytwórni muzycznych chce po prostu odejść od tego i właściwie to już się stało, tak? Utwory Universal Music po prostu zniknęły z tej platformy. Osoby tworzące filmy w aplikacji TikTok będą musiały zrezygnować z umieszczania w nich muzyki tworzonej przez wielu popularnych artystów. To efekt konfliktu między twórcami aplikacji a wytwórnią Universal Music. 31 stycznia wygasło bowiem porozumienie, na mocy którego utwory artystów wydawanych przez tego muzycznego giganta mogą być wykorzystywane na platformie TikTok. Kością niezgody są oczywiście pieniądze. Universal Music oskarżyło ByteDance, twórców aplikacji, o zastraszanie i znęcanie się nad koncernem w celu przyjęcia nowej stawki za użytkowanie utworów na TikToku. W ocenie wytwórni jest to zaledwie ułamek kwoty, którą płacą inne platformy społecznościowe za dostęp do całego katalogu utworów. I to by było tyle, jeśli chodzi o ten tydzień. Jak zawsze dzięki za oglądanie. Piszcie w komentarzach, jakie newsy z tego tygodnia Was jakoś najbardziej poruszyły. A ja się żegnam, trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć!